Hej, cześć, witajcie ze strony Siku Kolekcjoner. I na tym kanale będzie, będę projektował wam, prezentował trak traktory i samochody i tiry, wszystko z firmy Siku, jakie mam. I jutro będzie przesyłka od siku kropka com kropka p l. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam Claasa. To jest Claas. Nie wiem, nie rozczytam niestety. Tak on wygląda. On był w zestawie z przyczepą. Z tą przyczepą od razu ta przyczepa będzie pokazana. Pokazana to jest przyczepa Fortuna. Tak. Ta kośka się przednia skręca. O, i tu się otwiera. I się ta przyczepa jeszcze przechyla. Jak można zauważyć. I to razem w komplecie było te dwa pojazdy. Dla, dla każdego traktora można dach zdjąć i środek zobaczyć. Standardowe siedzenie po lewej stronie, kierownica i jakieś tam przyciski po prawej.